Nie unieść więcej.
Wyjdę.
Ogólnie to jak będzie noc, to nie wiem, trzeba znaleźć tą jaskinię teraz, a nie ten, bo zaraz będzie noc. Ale lepiej jak mamy, wiesz?
Mhm.
Lepiej jak mamy farbę, nie? Zawsze jest... Nie wiem, zawsze jakby jest coś takiego, że...
Nie wiem.
A, ja nie wiem, czy to przypadkiem nie jest wtedy, kiedy broni nie trzymamy, wiesz?
Dobra, tego, tak się upewni, u mnie jest pół godziny na narania jak coś.
Chodźcie do mnie.
U Balana, u Balana na pewno tak samo, a u ciebie?
Ej. U mnie nie wiem.
Dobra, ruszcie się do mnie.
Ale narywać, narywasz, nie?
Co? Właśnie nie wiem. Nie, nie nagrywałem.
Będziecie do mnie?
No, idziemy, idziemy.
Tylko to jest inna jaskinia.
Queen of the Clothes.
No myślę, że z niej też trafimy.
Dobra, nagrywanie już już.
Jak najbardziej z niej.
I chyba na, chyba na Bunny Hopie najszybciej, nie? Czy, czy nie?
Tak, skacząc i sprintując. No jesteśmy. O, nietoperze.
No. Let's go, pa pany, let's go.
Ta to jest ta jaskinia.
Tylko, tego co pamiętam, kiedyś on był kiedyś na tego, on był kiedyś na zewnątrz, nie?
Czekaj. Czekaj, czy to jest ta jaskinia? Serio?
Mi się wydaje... Nie, to nie jest to. To na pewno nie jest to.
O, ale przylagowało.
To nie jest to z kataną?
Um.
Tak, to jest ta jaskinia, to jest ta jaskinia.
O, już! Pruję się!
Chodźcie tutaj w prawo. Czekajcie. Nie, chwila. Nie, nie, nie.
Tutaj. Wydupiej. Pa, jaraj się!
Co? Aha, dobra. Oj, to jest money, money.
Mamona! Let's go.
Nie, nie, nie było nas tu, nie pamiętam, żeby...
Będzie paliwo i na te.
O, ile tkaniny! Rozwalajcie skrzynki! Jest menda! Chodź tu!
Nie pamiętam, że, żebyśmy tutaj byli, wiecie?
Tu nie byliśmy, nie, to jest zupełnie co innego. Aaaa! I like.
O.
Tak, nie było nas tutaj. Na pewno, patrzcie tutaj.
Uuu, krzyżyki.
Na pewno nas tu nie było.
Czekaj, bo tutaj jest pamiątka.
Aha.
Las! Dziura. Dobra, ja wiem, co to jest.
Co?
Przeskoczyłem to tak po prostu.
Czy, czyli lej krasowy. To jest
Ja wiem, co zobrażę.
Dalej, no.
nawiązanie do leja krasowego.
Tak, i w tym leju krasowym jest, z tego co wiem, e, no. Do oddychania.
Zakończenie gry.
Do oddychania tam jest też. Mendel!
O, ale widzisz? Poczekaj, a jak, a jak go nie biłeś, to on cię nie bił, widziałeś to?
Wydupiej!
A dopiero jak go uderzyłeś. Czekajcie, otwierajcie te skrzynki, bo w tych skrzynkach jest naprawdę bardzo dużo tkaniny.
Najpierw to może byście pomogli.
Uuu.
Eh!
Mnie oni nie biją, to co ja będę się z nimi bił?
Głupi jest.
Mnie też nie biją.
O, o widzisz, widzisz, widzisz? No patrz. Modli się do, do mnie.
O.
Ej, bez kitu.
Widzisz? Modli się.
Chłopie! Ty pijany jesteś!
No, jak podejdziesz, to już odchodzi, widzisz? I poczekajmy tak chwilę, poczekajmy tak chwilę. A i może się będzie znowu modlił. O, widzisz?
Chłop pijany.
Widzisz?
Ej, dobra, tu jest...
Ale głupota, nie?
Bo krew, nie?
Ale to jest dobre właśnie.
Oni zabijają. Tutaj schodzimy niżej, czy idziemy dalej? Bo tu w sumie jest chyba woda.
Schodzimy niżej, bo ja tu, no bo mnie tutaj jeszcze nie było, chodźcie.
Co za debil, ty.
No modli się, no mówię ci, że to jest O P. Tutaj schodzimy, to jest... Coś mi tutaj śmierdzi, że tutaj coś znajdziemy, wiecie?
Czyżby pimpuś będzie na, na dzień dobry?
<laughs> Macie dynamit? Bo ja tak...
Coś tam mam wybuchowego.
<laughs> Ja tak średnio chyba, no.
Ja wątpię, żeby tutaj był pimpuś, wiecie?
Dobra, pan.
Ja najwyżej chodzę po...
Pozorem, pozory mylą.
O!
Nie było nas tutaj, na pewno nas tutaj nie było.
Badyl.
Co to za...
Spalone ciało.
Tylko nie wchodźcie do wody. Tu jest akwalung, tak!
Chodźcie. O! Butla z helem!
Tu jest sprzęt do nurkowania.
O!
Sprzęt do nurkowania tam był.
Essa! Załóż!
X D.
Panowie!
X D.
Lecimy!
X D.
Lecimy? Oczywiście, że lecimy.
Eee, to miała być katana, ale ja wiedziałem, że my idziemy po ten akwalung.
Dobra. Mamy ten, to chodźcie. Płyniecie? Dobrze.
Płyniemy, płyniemy.
Ja, ja jeszcze nie płynę, ale
Ale jaja, ale...
Ale
Ja to,
teraz już płynę.
kozak.
ja to tylko oglądałem na tych, na filma, nie?
Ale sztos.
Dobra, płyniemy, płyniemy. Kurde, ciekawe co tam znajdziemy, nie?
Jeśli zimno, może rozpal nisko i osusz się. Łe. Co, jak ty tak szybko płyniesz, ty?
Normalnie tak jak biegam. Zaczyna się, małe dziadygi.
Shiftem. Tak, bo tam będzie...
A pamiętam, to ja, ja znam tą jaskinię, ej, ja już, ja już tego, kumam gdzie jesteśmy już.
Ja oglądałem u Lisowskiego to.
Ogarnąłem. Ja u, ja u Remka to oglądałem. I u Disowskiego w sumie też, bo ja u, u Disa zatrzymałem się na... O!
Napoje.
Są te!
Oła!
Tutaj mamy te, e, no.
Są nazistowskie płody.
Czekaj, bo latają, zabij je.
Są nazistowskie płody.
Zabij je, chłopie. Ej, zimno mi jest, bez kitu. Butla z helem. Ej, dobra, ja bym sobie napełnił to, nie? Usuń z wypożyczenia.
Nie, nie uniesiesz więcej.
Użyj. No ale to, to, to co zużyliśmy, nie?
Uuu, już mam cztery.
Który zabrał butlę z helem? Halo, gdzie jest butla z helem? Dobra, chodźcie tu, nie? Ej, dobra, trzeba najpierw się ocieplić.
Zapraszam.
<laughs> W trzech!
<laughs>
Bez kitu.
Ile tu jest picio!
Piciu, piciu!
No.
Ej, nie spodziewałem się, że my, że my to zna- znajdziemy. Znaczy, znałem tego, znałem tego cave'a z poradników, okej, ale...
Ja myślałem, że katana będzie, a tu pierwsze co...
No.
Hmm. Ale nie domyślałem, znaczy domyślałem się, że tutaj będzie właśnie ten, to, nie? Ale...
Dobra, co, płyniemy dalej? Macie już ten?
Nie wiem.
Jaki łeb. Dobra, lecimy, nie?
Tutaj można płynąć dalej?
To, to.
Chyba ta, ta, tu coś jest dalej.
To płyniemy. Tylko to jest zimno.
Tak, teraz płyniemy, płyniemy i tak, znaczy w jednym fragmencie w jaskini był pimpuś, pamiętam. Jak się wypłynę, jak wypłynęliśmy, nie?
Był, ale mamy, mamy dynamity chyba, nie?
O kurna.
Mam, ja mam tak, ja mam bomby te zegarkowe.
Panowie, tu będzie ciekawie chyba, coś mi się tak wydaje.
Ta, to jest ten ciekawy cave.
O, dynamit. A nie, flara, flary to są.
Ja...
Oglądałem tę ulicę. Oho!
To.
Co to jest, pany?
Okej.
A, to jest ta brama, to jest ta brama, musimy zostawić tutaj jakieś te rzeczy.
Je... Ja wiem, o co w tym chodzi. Trzeba tutaj postawić kamyki. Wiecie?
Aha. To jest z drugiej strony ona się...
O kurna. Ja... Susie, ja się boję.
Przejdziemy już, czy nie? Jeszcze jedno.
Jeszcze, jeszcze jeden, o.
Co tu będzie?
To, to będzie zakończenie gry chyba.
Nie no, tak nie może być.
Ej, zimno mi się robi.
Mi też. Ej, ciała tu są. Postaw tu ognicho.
Zimno mi jest, no.
Modlili się do krzyża.
Tam, modlili się, no. Patrzcie, i się spalili. Ale mi zimno jest, co jest? Jakieś namioty.
Tu są namiociki.
Na której są namiociki.
O! Kamyczki. Amunicja do pistoletu skałkowego.
O, jest coś, jest coś, jest coś.
O!
Tam.
Amunicja? A ja już miałem amunicję.
A, krzyż.
Książka. Książka z krzyżem.
Flary. Ości... O! Paliwo.
O, kolejna książka z krzyżem.
O, po co budowaliśmy ognisko, jak tu, tutaj jest ognisko iks de.
Ja, ja już mam paliwo full.
Czekaj, bo tutaj książki z krzyżem są, no. Co ty chcesz?
O, więcej materiału.
No materiał zawsze jest na, na, na propsie.
Piciu kolejne macie.
Ile w ogóle tego można mieć?
Chyba do, do tysiąc chyba? Chyba ta, no. Mam sto pięćdziesiąt trzy.
O! Pany, tutaj jest obrazek tego stwora całego. <laughs> Ośmiorękiego. Nie, dwa, cztery, sześć.
Ja pamiętam na filmie Dicowskiego w tej jaskini.
Ej, tu jest siekiera, tu jest siekiera, patrzcie.
Gdzie?
Tutaj.
To, to nowoczesna, tak? A nie, zardzewiała jakaś.
Nie, to jest ta stara. Ale czy ona nie jest mocniejsza przypadkiem?
A ja nie mam żadnej sikiery. A nie, mam!
Tak, ona jest jeszcze mocniejsza niż ta czarna. Ona jest jeszcze mocniejsza niż ta czarna.
Ile, ile linii tego?
Nie.
Tak.
Szybkość obrażenia. Nie, czarna jest lepsza.
O, pi, pimpuś.
Ale, a, a, ale, ale patrzcie na blok, a nie na
Oj, oj, oj.
A, ja nie chcę bloku.
obrażenia. Blok, a blok to jest, że kopie.
Obrażeń.
Że drzewa.
Panowie, tu coś jest? O, kaninka.
Ale tu mamy łatwe źródło odnawia, odnawiania tej sobie... No.
I dobra, próbujemy, zobaczymy, czy coś tam dalej jest. Chociałbym sprawdzić tam w wodzie dalej, czy coś nie ma tak naprawdę. Kusi mnie.
Naprawdę kusi mnie.
Dobra, może się lepiej osuszę. Ła!
Pyk. O, właśnie głowę sobie zjem.
Coś mnie, coś mnie biło w ogóle. Ej, chyba mnie ten, chyba mnie bił ten. E, chłód, może nas zabić ten? O, chłód cały?
Chłód? Tak, tak, może, może.
Bo coś mnie uderzyło właśnie.
Może być chłód.
Jestem.
Batoni... Batoniki tu są, o. O, obrazek!
Wrzucam, y, wrzu panowie, wrzucam jedzenie
Elegancko.
Obrazek kolejny.
jak coś.
Czekaj, kolejny obrazek.
Są batoniki.
Ej, tutaj jest obrazek z tym pistoletem skałkowym.
E, panowie. Mięso jelenia wrzuciłem nam.
Gdzie są batoniki?
Nie ma już. <laughs>
Czemu wy postawiliście ognisko, a które jest ognisko obok?
To Urbii, nie ja.
Ja nie widziałem go, ja nie widziałem go.
Tutaj.
Dobra, tu jest woda, czyli będzie trzeba znowu płynąć.
Panowie, e, ktoś tak...
I dajcie mi żarcie, mogę sobie zjeść?
Jest, śmiało, śmiało. Ja jestem, ja jestem najedzony.
O.
Banan tak samo.
Nie, ja nie jestem na jedz...
Dobra, ja jestem już najedzony też.
Znaczy połowę mam.
To zapłyniemy tam.
No to jedz, jedz. Zjedz sobie dwa.
O, ja już jestem.
Ale będzie...
Ale... Bo tu jest woda tak naprawdę, a ja bym popłynął tam na dole, czy nic nie ma.
Ta, ta, taka mi się właśnie gra podoba, nie? Jak tak ek- eksplorujemy coś takiego. Dobra, ja tam idę pierwszy.
No. Chyba cztery zająca.
I co jest? Czemu ja nie mogę...
E, dwie jaszczurki. I co tam jeszcze było? Ten, chyba shop pracz chyba.
Ej, ja szybko...
To jest tutaj już wyjście, wyjście jest tutaj chyba.
Ej, tutaj przy... przyciśnijcie się, no.
Ja nie mogę szybkości złapać.
To jest wyjście i, wy, i wyjdziemy w jakimś jeziorku.
Szybkości nie mogę złapać, co jest grane?
Popatrzmy, na ile schodzi takie drzewo to siekierą. Raz, dwa, trzy. Co? Poczekaj, to w ogóle coś się... Zbugowane drzewo. Dwa, trzy, cztery, pięć.
Ja tu mam dwa takie same.
O Jezu, jak wysoko.
Dobra, gdzie może być ta zasrana katana, panowie? Macie pomysł?
Nie, dobra, może i nie jest lepsze, ale to na blok to, to jest lepiej.
Wiecie, do jakiej jaskini można iść?
trzynaście.
Do tej przy kontenerach.
Ja, ja bym zszedł dole jak...
Obóz tu jest!
Gdzie?
Chodźcie tu. Pieniądz. Spalone ciała znowu. Strzały, o!
Tu jest garnek, tu jest garnek na ruszcie. Czy na ruszcie, na ognisku.
No, ten garnek to tam mi...
I tak to ja mogę grać, no panowie, no w, w końcu czuję, że gram.
Taśma, garnek.
To jest.
Macie pomysły, gdzie mogą być ten? Gdzie może być ta katana?
O, tutaj są strzały, dobra, tutaj są strzały.
Aha.
Flary tu macie. Czy kij wie, co to jest.
Tutaj są flary, strzały, wszystko. O, jest batonik.
A tylko to są strzały...
Co jest? A, ty.
Strzały do kuszy, czy jak, jakie to są strzały?
To są strzały do, no, no do łuku. No, ja mam trzydzieści strzał.
A ja mam... No też, też trzydzieści.
Lol.
Z alkoholem możemy tego, ogniste dawać sobie, nie?
Panowie.
Aha, trzydzieści to jest max.
Eee...
Ej, dobra, bo jesteśmy obok drzewa.
Ta?
Po lewej stronie jest drzewo, a jak na prawo pójdziemy, to będzie jaskinia obok tych kontenerów. Można się do tej jaskini obok kontenerów przejść.
O, flary. Ja ich jeszcze nie podniosłem wcześniej. Elegancko. Ja mam gdzieś... Dobra, ja mam tak zapchany ekwipunek teraz.
Ja, już mnie biją.
Ta? To chodź, Urbii.
Ja, burza.
O, nie, burza.
O, i teraz zabicie sarenki wcale nie będzie takie trudne. No dobra, może będzie w moim wykonaniu.
Czemu? <laughs> Celować nie umiesz?
Chodźcie do mnie!
No nie powinno być problemu. No, zabiłem. Aha, nie, bo łuk nie zabija na strzała.
No nie zabija nas trzeba.
Dobra, idziemy na prawo, na prawo, na prawo, na prawo, na prawo, na prawo.
Co? Ty kole... kolejnego strzała dostała. Dobra, walisz tą sarenkę.
O, o, o.
Gdzie? Gdzie oni są?
Na drzewie chyba.
Ty, bo zaraz się zjaram, no chodźcie tu.
No to jak na drzewie to i
Pany! A! Kolejne gówno. Dobra, walić ich, idę do jaskini. Ała, Mendo!
klasowego, chociaż nie, bo tam jest...
Ej, co wy na to, żeby spiąć się na tego, spiąć się na te góry?
No, to masz, będzie ci zimno też, bo to śnieg masz, chodźcie.
To strójby trzeba tego.
To.
Aha, bo to jest jakaś... Co? Czemu to... I chyba tutaj jest, wiecie? Tu, tu mi się wydaje, że jest katana.
Nie, katana była w lesie, z tego co pamiętam. No chyba...
Nie, właśnie mi się wydaje, że nie.
Idź!
Mi się wydaje, że właśnie nie.
Tutaj jest właśnie, o, tu możemy sobie zapisać.
O, namiot.
O, i jasna sprawa. I tutaj jak najbardziej, y, o, radyjko.
No zaraz palę.
I, i ja sobie tutaj zapisuję.
A czemu nie?
Suń dupę, bo ja zapisać chcę.
Ja tak...
Tylko...
Dobra, można iść na prawo, albo można iść w dół.
To jest...
Ja bym szedł w dół.
Tu, tutaj. Ja bym poszedł w dół, a potem y, tutaj wrócił.
Bo wiem, że do katany szło się na samym w dół.
Tak, tak, bo na dole jest...
A po...
Chodźcie, no ja tam idę. I, i, i wyjdziecie ze mną, czy nie? Gdzie jesteście?
Gdzie ty idziesz?
Ja, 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 ja se podpaliłem, żeby mieć pochodnie.
Ja w dół.
Ja też idę w dół, po linie.
Ja w dół. Ja nie idę po linie, ja idę prosto.
A, ale po linie jest... Dobra, chodź, Urbii ze mną po linie.
Dobra.
Dawaj.
Tutaj chodź, dzbanie!
To ty tam będziesz eksplorowała, my tutaj, no.
Ty jesteś głupi. Ja. Jak tutaj jest zadyma tu jest.
Tutaj jest ciekawiej.
Ciekawiej. Jak ja wejście mam do katany, no.
Jak my znajdziemy katanę, to się będę śmiał, nie?
Co to za gówno?
O, o leki, leki, leki. Tutaj są. A tam coś było?
Tutaj wątpię.
A tam coś było?
Nie schodziłem tam, ale tam się darli, więc tam na pewno coś jest.
Ty.
A no tam coś jest, jak tam się darli. Jeszcze napiję.
Nie wiem, tu na pewno.
Ja mam dziesięć batoników. Co jest? Jak ja dawno nie miałem takich dobrych zasobów.
A ja co mam powiedzieć? Też mam tego, też jest bo- na bogato, nie? Co tam jeszcze było?
Jest. Jest maczeta w leju krasowym.
O, widzicie, na dole już siedzą. Dobra, macie dynamit?
Tam będzie katana. Nie, ja tam schodzę, co ty.
Rzućcie. Głupie.
Chodź.
Ale ty wiesz, że nie masz krwi, nie?
Jebnąć, że, je, jebnąć tam bombę?
Oni mi nawet nic nie robią, co ty.
Dawajcie panowie, jebnę tam, jebnę tam bombę, dobra?
Ty myślisz, że oni... Ty, bo ich jest tutaj...
Chodź na dół, a nie!
Oj, oj, oj. A my to już... No już... Ła. Mordo.
Wydupiej.
No już tu nie jesteś.
Się śmieję to.
To nie jesteś potrzebny, <laughs> już ich zabiliśmy.
Możesz wracać do góry, Urbii. O, tutaj jest. Dobra, na lewo? Dobra, do katany szło się na lewo, sto procent, naprawdę, bo jest zejście znowu. Ale...
Na prawo. Ja idę.
Ja, ja, ja bym, ja bym oba, obadał pierwsze wszystko, nie?
Tak.
No wa...
O nie.
Też tutaj się zejść.
Mówię, tutaj lepiej...
Łofa.
Aha!
Uuu, fapacz wieloręki.
Rzuć tam bomby! Jak go rozsadzi.
Dobra.
Rzuciłeś. To, to flara jest. A nie.
Nie.
Je...
To dobra flara, ty.
Jeszcze jedna. Jest on tam?
Ty to ja zrobię.
Pa, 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 leci!
Fapacz nie jest taki łatwy do zabicia jak coś.
A jeszcze wezmę koktajle.
Ja tam...
A podkurwimy go jeszcze.
Gdzie on jest? Jest, po lewo.
O,
<laughs> Pali się! Jaraj się, frajerze! O, flara! Odpal ją najpierw, a nie rzucasz jakieś gówno. Poszło, piździet. Zjarał się?
<laughs> o jest jeszcze pistolet na flary.
Nie, jeszcze żyje, jeszcze żyje.
Rzuć tam bombę.
Co, co to jest za typ?
Jeszcze jedno, no to jeszcze jedno mola poleci.
Mo- mocny jest.
Gdzie on jest?
Po lewo, on pod nami. Po, po, bie... No, cały czas pod nami.
O kurwa.
Tak mech. Ja bym tam schodził tak naprawdę, wiecie?
Tu się zgliczowo.
Jak się, jak się molo robi?
Spróbuję go ubić.
Koktajl i alkohol, nie?
O kurwa.
Spadłem!
Połącz.
Tak. Jolo.
Mówisz? Piła! Let's go!
Dawajcie, dawajcie, no. To trzy was nie zabiję. <laughs> Tylko to słyszę.
Gdzie on jest?
Oła! Padłem!
Leż! Leży! Aaaa!
Podnieś mnie, podnieś mnie, podnieś mnie szybko, bo już mam na, bo już mam na głowie.
Szybko, Glemika, Glemika, szybko.
Haha, dziękuję.
Aaaa!
X D, teraz mnie. Ja, ja, ja tego, ja, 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 ja nie chcę.
Leż!
Ale jakie to ścierwo było mocne, co?
Ała. Znowu padłem i mam laga X D. A nie, nie padłem. Te małe te.
Ej, panowie, ała! Ała, ała, ała!
Ale jakie to ścierwo mocne było.
Eee, padłem.
Jasny gwint.
Gdzieś ty padł. Gratulacje.
Te płody mnie zabiły.
No, no płody są mocne, jak na ciebie skaczą wszy- wszystkie razem. Oła!
Czemu ja mam jeden, czemu ja mam jeden F P S?
Co?
Halo.
Czemu mnie coś tak strzeliło mocno? Nieważne.
Dobra, co my tu mamy? Tu pe pełno ciał jest.
Leki? Szybko?
Patyki. Padyle.
Tutaj musi być, jak to był...
O! Pany, bo tu jest...
No nie mówcie mi, że to jest
O, portfel. A
Mam
ślepa
nie,
ten!
uliczka.
kamerę znalazłem. Kamera.
Mam tom! Nie! Mam... Ja...
Co to jest?
Tutaj jest ten chyba, do tego, do jachtu jest ten.
Kamera. Karta?
No, tu leżała.
Tak! Ty! Karta Sahara.
Z glitchami.
Co jak?
Z glitchami. To nie jest glitche na przenikanie przez ściany.
Lecimy.
Byliśmy tutaj już na dole?
Nie, tu nie byliśmy. I tutaj będziemy płynąć, panowie, coś albo i nie. Dobra, to ja wiem, co to jest za miejsce, wiem, co to jest.
Nie wiem.
Jest dobrze.
Ja też wiem. Ja też wiem, co to jest. No jest dobrze, to jest prawda.
Żeby, mówisz, że będzie te pływanko?
No tak, nie no. O, flarki. Nie, dynamit. Mmm, jak fantastycznie.
Dynamit?
O!
Panowie, będzie bum bum.
Ile? To nie jest dynamit.
Dynamit.
Ile? <laughs>
O! Czy tu będzie jeszcze...
Ej, a ta jaskinia... Pamiętacie tą jaskinię z dynamitami?
Hmm, czy tutaj będzie trzeba sadzić coś dynamitem?
Panowie, mobki, mobki!
Nie bijcie, nie bijcie!
Leż. Mendo.
Wiecie...
O, ząbek.
Chyba mam pomysł,
Kolejni! Trzech!
Ale mi zarąbał sierpa!
panowie. Gdzie te, gdzie te dynamity były?
Oła!
Biją mnie!
Dobra, nie, ja bez tej katany... Ja inaczej. I, i znowu muszę użyć leki, już mam trzy tylko.
Dobrą. Ja też mam trzy, niestety.
Ej, tutaj... Aha, i, no i patrzcie tutaj.
Tu trzeba wodą.
Nurkujemy czy nie?
Tak, ale to zaraz.
Zaraz, tutaj wrócimy. Ile to jest hajsu?
Więcej hajsu, no.
Dużo.
I zegarki były. No trzeba.
Ja, a ja mam tysiąc pięćset monet.
Panowie, tu można jeszcze iść dalej.
Gdzie? A to idziemy.
Monet ja mam tego, ja, ja mam, ja mam te.
O, o zegarki.